A od dwustu sześćdziesięciu czy tam dwustu czterdziestu pięciu płaci się już podatek. To znaczy, żeby w Polsce nie umrzeć z głodu, trzeba najpierw zapłacić podatek. Tak absurdalnie niską mamy kwotę wolną od podatku. I ona się musi zmienić. Myśmy dwa razy jako klub Twojego Ruchu składali propozycję zwiększenia tej kwoty do tego minimum. Do tych pięciuset kilkudziesięciu złotych miesięcznie, czyli sześciu tysięcy złotych rocznie i tak niżej niż w Kambodży. Ale skoro takie jest minimum egzystencjalne, to niech przynajmniej ludzie nie płacą podatku od tego minimum egzystencjalnego. I dwa razy Sejm, Platforma z P S L-em odrzuciły te projekty ustaw zwiększające kwotę wolną od podatku. W jakim uzasadnieniu? No, że w ten sposób do budżetu nie wpłynie czternaście miliardów złotych. I skąd budżet ma wziąć te czternaście miliardów złotych? I to jest właśnie ta filozofia, ta polityka gospodarcza, z którą ja chcę walczyć. No bo co się stanie z tymi pieniędzmi tych kilku, kilkunastu milionów ludzi, którzy zapłacą podatek dopiero od wyższej kwoty? Czyli te trzy tysiące będą mieli nieopodatkowane rocznie, kolejne. Mają teraz trzy, dojdzie jeszcze trzy tysiące nieopodatkowane rocznie, tylko trzy. No oni te pieniądze wydadzą. To nie są ludzie, którzy te pieniądze oszczędzą. To są na ogół skromnie zarabiający ludzie, a więc oni kupią, kupią żywność, kupią ubrania, kupią książki, kupią jakieś płyty, usługi telefoniczne, cokolwiek innego i te pieniądze wrócą na rynek, zwiększą obrót wewnętrzny i doprowadzą do wzrostu podatków, oczywiście za parę miesięcy. Bo to nie od razu te podatki z gospodarki wrócą, ale wrócą do budżetu państwa. A przy okazji uzyska się efekt właśnie wzrostu tej koniunktury wewnętrznej, który daje jeszcze dodatkowy efekt. Więc politycy bardzo często myślą tak krótko. O, zwiększymy kwotę wolną od podatku, zabraknie czternaście miliardów. Ale te pieniądze nie wyparowują. Bardzo bogaci ludzie będą oszczędzali, większość będzie dalej je wydawała. Więc po pierwsze zwiększyć kwotę wolną od podatku. Po drugie, małe firmy, jak Państwo wiecie, odwiedzam te bazary, targi, gdzie są małe firmy, jedno, dwu, trzyosobowe firmy rodzinne, ludzie mają niskie obroty i muszą zapłacić każdy z nich tysiąc sto złotych tego Z U S u. Czy mają obroty, czy nie mają, tysiąc sto muszą zapłacić. Więc my proponujemy, ja proponuję likwidację Z U S u i K R U S u, co nie znaczy likwidację świadczeń, bo nabyte świadczenia muszą być wypłacone, i zastąpienie tego emeryturą obywatelską. Emeryturą płatną z budżetu, czyli z podatków. Dlaczego to proponuję? Ponieważ już dzisiaj do każdej renty i emerytury, każdej, dopłacamy z podatków, z C I T u, z P I T u i z V A T u z budżetu czterdzieści procent.
Składki od pensji nie wystarczają na wypłacenie nabytych świadczeń emerytalnych i rentowych. Trzeba dopłacać z budżetu. I według zusu za dziesięć lat aż sześćdziesiąt procent w każdej emeryturze, jest tysiąc złotych, to sześćset złotych będzie pochodziło z podatku. To po co utrzymywać dwa bardzo drogie systemy? Skarbowy i zusowsko-krusowski. Utrzymywanie tego systemu ZUS-KRUS kosztuje dziesięć miliardów złotych kosztów, a nie pozwala na wypłacenie rent i emerytur. W Kanadzie, w Australii, w Nowej Zelandii jest emerytura obywatelska. Taka sama dla każdego człowieka. Ona mogłaby w Polsce wynosić tysiąc sześćset, tysiąc osiemset, a nawet dwa tysiące złotych, w zależności od stawek C I T u, P I T u i V A T u. Ale ponieważ spadłby ZUS i KRUS, to po pierwsze nie byłoby umów śmieciowych. Bo dzisiaj są umowy śmieciowe, no bo się oszczędza na zusie. Nie byłoby tyle szarej i czarnej strefy, no bo właśnie nie trzeba uciekać, bo nie ma zusu od pensji. Więcej, ten klin podatkowy, który spycha dzisiaj ludzi właśnie do cza-, do czarnego biznesu, zniknąłby. I znów ludzie najsłabiej zarabiający mieliby troszeczkę więcej pieniędzy, bo mieliby trochę mniejsze podatki. I